Cześć wam, dzisiaj jam jest Wizzu Wizualnie, witam was w grze, która nazywa się Genshin Impact, serii o tym samym tytule i krótka piłka. Dzisiaj około godziny 18 z hakiem zapewne rozpoczniemy streama z rolowania po Koko i Wandę. Oczywiście o 18 zaczniemy drobną rozgrzewką, pobiegamy, porozwalamy rzeczy, które tutaj są poustawiane, pośmiejemy się i zobaczymy jak będzie, bo jeżeli się przyjrzycie na timer, rzucicie okiem, to o godzinie 19 rozpoczyna się nowy baner, czyli z mojej perspektywy jest 11 z hakiem, 7 godzin, a wyłączą baner parę minut przed godziną 19 i o 19 jest zmiana banana. Więc jeżeli ktokolwiek chce jeszcze złapać Julę oraz Klee ewentualnie, tudzież bronię do tych postaci, to będziemy mieli co najmniej pół godziny na streamie, żeby sobie powalczyć, pośmiać się. I jeżeli macie czas i ochotę, zapraszam bardzo mocno i serdecznie, będzie dzisiaj tłum fantastycznych ludzi i mam nadzieję, że giga, mega, hiper czat trafienia. Do tego mamy za sobą cały ciąg streamów wizowych, które były prawie, prawie co dnia w ostatnich tygodniach, więc był kosmos i w najbliższych dniach będzie troszkę bardziej luz. Wrócimy do standardowego planu góra, 3 streamy tygodniowo, 1-2 z Genshina tygodniowo, a 1-2 z jakichś innych rzeczy, jak Remnant dwójeczka. Jeżeli wczoraj byliście, Remnant dwójeczka wygląda naprawdę awesome. Tym razem wezmę ekipę, która nie będzie zagłuszała tego, co jest w grze. Wezmę ekipę, która będzie ze mną grała w Remnanta. Tak się widzimy, tak się widzimy i mam dla was dzisiaj krótki WOS, który nas może dotyczy, a może nie. Inaczej nie powinien nas dotyczyć w ogóle, a zdumiewające jest, że nas dotyczy. Ustawiliśmy się tutaj tak, bo to jest idealna miejscówka, żeby gadać o tym, o czym chciałbym powiedzieć, czyli że w Hollywood są strajki. Nie będę gadał o samych strajkach, zapewne wiecie, o czym mowa. SAG, czyli SAG, to są związkowcy tych pisarzy i całej reszty, którzy strajkują przeciwko temu, co jest. Niektóre ich postulaty są bardzo, bardzo sensowne, te na temat AI, te na temat utrzymania tam płatności, no okej, są bardzo sensowne niektóre postulaty. Inne są totalnie z dolnej części ciała, tak jak ustalanie grup piszących, ile osób w tych grupach ma być i tak dalej, to jest takie, to jest nierealne, nierentowne i to się nie przyjmie i tego postulatu nie przepchną, bo nikogo na to nie jest. Ale dobra, my nie o tym, nie gadajmy na ten temat. Pomijam, że w chwili obecnej najważniejsze postulaty w ogóle zostały rzucone w kubeł i znowu wszystko jest na temat aktorów, więc strajki są o jednym, a zyskuje na tym inna grupa. To tak jak u nas strajki pielęgniarek, zawsze lekarze dostają podwyżki. <laughs> Dur, dur, dur. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że ludzie, którzy mają władzę w tym wszystkim, co się naokoło dzieje, zaczynają robić różne ciekawe rzeczy i od dłuższego czasu powtarzam wam, i to dziwnie wygląda, że bezpośrednią konkurencją dla tradycyjnych mediów, wiecie, Newsweeki, nie Newsweeki, Rolling Stones, różne gazetki piszące o filmach, o grach, o muzyce, o tym, co się dzieje w polityce, konkurują nie ze sobą już, tylko z youtuberami, z content kreatorami na różnych platformach. Twitch, X, czy cokolwiek tam teraz jest. Wiecie o czym mowa, wiecie o czym mowa, Instagramy, nie Instagramy, threadsy, nie threadsy, TikToki. <laughs> Więc teraz, za nieprzestrzeganie strajku, powtarzam, strajk związkowców, za nieprzestrzeganie strajków próbują wyciągać konsekwencje względem content kreatorów na YouTubie. Czyli ludzie, którzy robią recenzję Barbie, Oppenheimera, może tego, dobra, tego jednego filmu nie wymienimy, bo go YouTube bardzo nie lubi, ale jest jeszcze tam jakiś Mission Impossible czy coś innego od Toma Cruise'a, nie jest w kręgu moich zainteresowań, to ci ludzie mogą trafić na czarną listę Hollywood. Albo w ogóle ktoś złośliwy może wykorzystać tą sytuację, żeby walnąć po łapach, czyli robienie cosplayi w trakcie strajku, wiecie, z animców albo z Genshina, jesteście content kreatorem, który robi cosplaye, może zaowocować tym, że dostajecie bana, czyli wasze zasięgi zostaną na YouTubie czy na Instagramie przycięte, dlatego że siedząc w Polsce, robiąc cosplay do Genshina, podpadniecie komuś, kto siedzi w USA i że o, przerywają nasz strajk! Strajk związkowców. Nie należymy do tego związku, nie? Nie, nie jestem częścią SAG, więc zaczęło się robić dziwnie i mam informację od ludzi siedzących jakby w biznesie, którzy jest takie, dobra, to teraz na tą premierę nie idę i nie będę nagrywał z tego filmu, bo nie chcę być na czarnej liście, nie chcę dostać shadowbana teraz na YouTubie, bo ludzie, którzy mają możliwość to zrobić, przyglądają się, patrzą na łapki i wpisują na czarną listę, że nie będziesz mógł dołączyć, nie będziesz mogła dołączyć do związku w przyszłości. Jest takie, no nie wiem, kto chciałby być w tym związku, to jest taki troszkę bardzo sowiecki, ale <laughs> hurdur dur dur. Więc tak wam tylko mówię, jeżeli macie content kreatorów, którzy nagle przestają gadać o rzeczach, o których normalnie by powiedzieli, czyli jakieś premiery filmów, czy właśnie gry, czy rzeczy, które takie to są naturalne dla nich i przestają o tym mówić, to jest aha, okej, czyli to o to chodzi, czyli się boją konsekwencji. No, rozumiemy, rozumiemy. Z drugiej strony się nie dziwię, więc przeskoczmy dalej i powiedzmy o tym, że uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje, jeżeli ktoś nie przepada, to polecałbym przewinąć dalej. Pamiętajcie, wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka, jeszcze większym ziarnem soli, bo nie wszystkie z tych informacji muszą okazać się prawdziwe. Niektóre mogą być trafne od samego początku, a inne mogą być prawdziwe w momencie wycieku i zmienić się do chwili wejścia na serwera live. Zacznijmy od tego, że mamy update bety. Poszedł preload z wersji 3.8.5.2 zmieniający na 3.8.53. To wczoraj mam już pierwsze informacje, co tam jest. Sam update waży niecałe 8 giga. Mam tutaj informację, że od 7,6 do 8,01 najwięcej, jak dostałem. W zależności od urządzenia, od typu, czy tam Android, iOS, czy PC, różnej wielkości są update'y, to jest akurat norma, więc tutaj większych zmian nie ma, nie jest to największa aktualizacja, jaka była do tej pory, więc lecimy, co w niej jest i jeżeli chodzi o postacie, mamy tylko jedną rzecz troszkę mocniej podniesioną i jest to Lynette, bo nie ma żadnych zmian w Lineju, nie ma żadnych zmian związanych z Freminet i nie widzę żadnych innych zmian z postaciami, które już w grze mamy, więc tak, zmieniają się dwie rzeczy. Przede wszystkim Ousia Surging Blade który odpala, nie generuje już elementalowych partikli, czyli nie da się farmić energii na odpalaniu mechaniki Ousia, na tej synergii, która tam, to znaczy antysynergii, która tam jest. Wcześniej to generowało partikle, tego nie powinno było być, teraz to już partikli nie generuje. Więc zostało naprawione, to bardziej było na zasadzie buga, który był na naszą korzyść oczywiście, ale buga tak to działać nie miało. Druga rzecz jest taka, że ona na swoim elemental skillu, jak miała ten bieg cienia, czy jak to tam nazwać, mogła poruszać się po wodzie, było to traktowane dokładnie tak samo jak Alternative Sprint Mony i Ayaki, a nie powinno było być. W ogóle jeżeli chodzi o, jak to nazwać, to nie jest targetowanie, poruszanie się po ziemi, to jej szybkie bieganie działało dokładnie tak samo jak Alternative Sprint. Zobaczymy, jak to zostanie rozwiązane w przyszłości, ale na chwilę obecną na jej Elemental Skillu, na przytrzymaniu jej E, nie da się już biegać po wodzie, zostało to zmienione. Jeżeli chodzi o zacinanie się na ziemi, to dalej zdarza jej się zacinać tak samo jak Monie i Ayace, przy czym zarówno Monę, jak i Ayakę mocno naprawiono w ostatnich latach, gdzieś tak ostatni rok były update'y przy okazji Enkanomii było dużo wrzucane, bo się zacinały na kamieniach, które, wiecie, były bardziej pod gruntem niż na gruncie, lekko coś wystawało pół piksela i nagle postać się o to zacinała. I wtedy to bardzo naprawiano i Mona teraz i Ayaka działają podobno bardzo dobrze, nie wiem, ja dalej nie lubię ich alternative sprintu, więc nie wiem, jak jest z Yelan. Nie kojarzę, żeby z Yelan były problemy. Nie miałem styczności z problemami z Yelan od tej strony. Ale też podobno z Moną i Ayaką już nie ma problemów. Ja mam je po prostu zakodowane w głowie, bo wielokrotnie się na czymś zacinałem. Jeżeli chodzi o Lynette, było to rozpoznawane jako alternative sprint, a nie powinno było być. Więc tu są zmiany. Reszta postaci, tak jak mówię, zmieniona za bardzo nie jest. I przejdźmy do może wyboru postaci. Muszę wstać, muszę wstać. No to wstajemy. <laughs> Przejdźmy do wyboru postaci i to się będzie zmieniało. O tym gadaliśmy już parę razy i mamy więcej informacji na ten temat, więc gadaliśmy o tym, że fajnie by było, jakby można było te tła wybierać. Tutaj zaczęły się przewijać rzeczy związane troszkę z Honkai Star Railem, bo w Honkai Star Railu nie było tych name tagów do zmiany, nie było możliwości wyboru innej wersji tego i to wchodzi w nadchodzącej aktualizacji, tam będą właśnie do odblokowania z achievementów, z questów, z eventów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, więc będzie można to troszkę spersonalizować bardziej, więc to jest fajne, to jest bardzo fajne. I te opcje personalizacji są zaplanowane troszkę lepiej niż w Genshinie i te informacje się zbiegały w czasie z tym, co my będziemy tutaj mieli, że to zostanie przebudowane, te ludki zostaną inaczej ustawione i też będziemy mogli tło dać tam inne. I nie mieliśmy potwierdzenia, na jakiej zasadzie to będzie działało i niektórzy z nas mocno trzymali kciuki, że to będzie właśnie działało dokładnie tak samo jak ten name tag, że będziemy mogli wybrać, które tło chcemy za naszymi postaciami i wtedy będzie się to wyświetlało, ewentualnie będzie zależne od miejsca, gdzie jesteśmy, ale będziemy mogli nadpisać tak samo jak losowanie daily, że możemy zmienić, że a tego mi nie pokazuj, tamtego mi nie pokazuj, a tu jest jakiś event, który pozwoli nam odblokować nową miejscówkę. Wiecie, wyjątkowe miejscówki z Veluriyam Mirage albo z Archipelagu, jakieś Wspomnienia, butelki i tak dalej, butelki ze wspomnieniami, to chciałem <laughs> powiedzieć. Myśl od siebie. I będzie można sobie odblokować miejsca, których już nie ma i sobie je ustawić, że mamy to na rotację albo w jakiś inny sposób. To mamy teraz potwierdzenie, jak to powinno działać, czyli najprawdopodobniej na chwilę obecną wygląda na to, że jest to związane z miejscem, gdzie jesteśmy i nie mamy żadnego wpływu na to, jakie tło jest za naszymi postaciami. Czyli jeżeli wbijamy do Abyssa, no to mamy te gwiazdy, te galaktyki, które są za nami. Jeżeli jesteśmy w Inazumie, no to jest Inazuma i też pociekła cała masa screenshotów z tego, jak to wygląda teraz i zostało to mocno naprawione. Te miejsca, o których ja mówiłem, że mi się nie podobają, że wyglądają ślicznie, ale są źle zmiksowane. Narzekałem strasznie na Inazumę, teraz mamy screenshot z Inazumy, który wygląda inaczej, mocno inaczej, wygląda przekozacko, wygląda dużo, dużo, dużo lepiej niż to, co wyglądało wcześniej. Mamy mont, który teraz wygląda chyba najsłabiej, bo są źle zmiksowane, źle wmontowane postacie, tak troszkę sztywno, ale to może jest kwestia momentu zrobienia screenshotów, że żadne partikle nie lecą przed naszymi bohaterami, więc się gorzej komponują. Jeżeli chodzi o Liyue, jest przekozackie, jeżeli chodzi o Fontaine, wygląda czadersko, te postacie stojące na wodzie, to odbicie w wodzie jest jest cudo, zresztą w Inazumie też na wodzie stoją. Jeżeli chodzi o pustynię z Sumeru, mega, jeżeli chodzi o dżunglę z Sumeru, też jest ten sam problem, co jest z Mondem, że są źle wmiksowane i widać, że po prostu ktoś wkleił ich na może nie statyczne, może animowane tło, ale oświetlenie, nie zgrywa się to do końca, jeszcze muszą troszkę dopracować, przy czym to, co już teraz jest, te poprawki, które zostały wprowadzone, są mega, są awesome. Inazuma wygląda 100 razy lepiej niż wyglądała wcześniej. I jest kilka innych teł, których nie było, więc tutaj się zmieniło to chociażby tak, że widać różne wersje. Wydaje mi się, że w Inazumie możemy mieć różne tła w zależności od tego, na której wyspie, na którym fragmencie się znajdujemy, no bo wiadomo, Watatsumi Island troszeczkę inna jest od Tsurumi Island. Tu można wykminić parę fajnych rzeczy z tymi tłami, więc fajnie by było, gdyby to można było wybierać. I tak już wygląda to dużo lepiej niż wyglądało, więc troszkę smutek, że jest to przypisane po prostu do miejsca, gdzie się znajdujemy. Z mojej perspektywy jestem zawiedziony, zawiedziony strasznie tym. Ale może to się rozwinie w przyszłości, może to jest element, po który sięgną i faktycznie tutaj będzie można odblokować tą scenę, czy jakąkolwiek inną miejscówkę z Velouria Mirage i będziemy mogli sobie ustawić i to będzie na pamiątkę, że a, braliście udział w tym evencie i macie to tło, chociaż nie. Z drugiej strony, jak to dadzą, to pojawią się ludzie, że a ja wtedy jeszcze nie grałem i nie mam do tego dostępu i odbierzcie to wszystkim, którzy grali już wtedy, nie? Różnie może być, różnie może być, dlatego też content nie powinien być FOMO i powinien być powracający, jeżeli nie permanentny. Taka sytuacja. Przejdźmy do ostatniej informacji, którą dzisiaj mamy, bo leci to do mnie z dwóch różnych źródeł, więc tak, jedno źródło to są te rzeczy, które możecie znaleźć na Twitterze i tak dalej. Dotyczy to Neuvillette. Jeżeli przyjrzycie się, nie mogę go tutaj wkleić z tych artów, które zostały podesłane, bo to jest koncept artów Neuvillette, czyli z leaków, ale z filmiku wam mogę wkleić Neuvillette z przodu i z tyłu wygląd i on ma te takie niebieskie cuśki na włosach. To nie są zafarbowane fragmenty włosów, to nie są jakieś rzeczy wplątane we włosy, to jest jego smoczy element. I informacja w internetach jest taka, że to są jego smocze rogi, te niebieskie cuśki są jak jego rogi, podobnie do rogów, które ma Yanfei chociażby. O, takie coś. Informacja od moich lecąca jest taka, że to Jest smocze, ale to nie są rogi, to bardziej jak pióra działa, to się bardziej animuje niż rogi, które ma Yanfei, bo rogi Yanfei są bardzo statyczne, a to jest animowane, jak on się porusza, to faluje razem z włosami, z całą resztą. To jest bliższe temu, co ma na sobie Storm Terror. On ma takie jakieś pióra, takie upierzenie, coś w tym stylu, łuski przechodzące w pióra, coś takiego. I to jest bardziej coś takiego, to jest bardzo długie i to faluje, jak się biega tak dość mocno. To nie jest statyczne, że widać, że jest twarde, to jest bardziej tak, jakbyście mieli, nie wiem, coś foliowego we włosach, że jest sztywne, ale się wygina i faluje, jak się biega, więc taka informacja na jego temat i to jest mocno związane z tym motywem, czym on jest. Na chwilę obecną lecące spekulacje w naszym kierunku mocno sugerują, że on jest smokiem i tutaj też jest to podbijane, że zarówno on, jak i cała jego rasa będzie się gdzieś tam dalej przewijała i nie, on nie należy do tej samej rasy, co ta mała Sigewinne i tutaj będzie troszkę większe zamieszanie, bo o nich, a właściwie tak, o nich, nie z nimi, o nich. O nich będzie dużo i to będzie troszkę tak, jak jest bardzo dużo na temat Khaenri'ah, a samej Khaenri'ah mało jest. Więc nie wiem, czy to nie jest jakaś rasa, która gdzieś tam została wybita, coś ostrzejszego się z nimi podziało, bo z samej Khaenri'ah mamy Kaję i czasem spotkamy jakiegoś Dainslefa czy inne czurle, czurle, ale wiecie, o co chodzi. Samej Khaenri'ah za bardzo nie mamy, mamy ją jako cały czas wiszący temat nad nami, jako coś, co się stało i historia, która może się powtórzyć. Tutaj, jeżeli chodzi o te smoki, jeżeli to smoki będą faktycznie, z tego co rozumiem, ma być troszkę inaczej to rozwiązane, że to będzie bardziej nie elementem fabuły głównej, tylko jeżeli poczytacie te wszystkie takie rzeczy, które na mapie są, tutaj jakieś do przeczytania, gdzieś tam cuśki poukrywane, czy ewentualnie przejdziecie fabułki i przeczytacie te wszystkie dialogi, z postaciami pobocznymi pogadacie, kiedy można z nimi pogadać, bo to nie będą dialogi, które permanentnie będą dostępne, tylko w trakcie jakiegoś questa możecie ogadać różne rzeczy i gdy się ten quest skończy, to ci NPC już tam nie będą stali, więc nie będzie można z nimi zagadać, więc będzie parę powiązań z tym, co mamy tutaj, konkretnie z gurglami, więc gurgle będą się przewijały. To może chodzić albo o gurgle, przepraszam, nazywam dalej je gurglami, żeby było wiadomo, o co chodzi, albo bezpośrednio o Lochfolków. Jedna z tych frakcji, nie wiem która, ja to zinterpretowałem tak, jakby to miały być gurgle, więc jeżeli chodzi o tą rasę, to będzie troszkę więcej i tu też jest teoria, że to są smoki, ale bardziej podwodne smoki. To się przewijało, nie wiem, ile w tym jest prawdy, wygląda na to, że coś w tym może być. Jeżeli te wodne stwory wszystkie będą zamieszane w to, czym jest i do czego pije Neuvillette i cała jego rasa może zaginiona, czy coś, Atlantis, idziemy w tym kierunku, nie wiem totalnie. Rzucam teraz pomysłami tak ło. No to tutaj tego będzie więcej. I Neuvillette nie jest jedyną postacią, którą spotkamy, która te cuśki będzie miała. Wygląda na to, że będziemy spotykali jeszcze jedną postać, która może być dość ważna, która będzie się gdzieś tam przewijała i nie będzie nacisku na to, że ona jest tej innej rasy, więc jeżeli ktoś nie wyłapie, że ma inny kształt oczu i że z włosów tam coś z tyłu wystaje, to można w ogóle nawet nie zauważyć, że podziało się coś bardzo wielkiego między postaciami, O których będziemy wiedzieli, tak jak Neuvillette, a kimś pobocznym, kto się tam przewija i nagle jest takie, a jest, a nie ma, okej, a sorry, a bye, to wszystko, bye bye! I przeleciało nam nad głową, więc wygląda na to, że miHoYo będzie troszkę delikatnie rzucało fabułą, ciężką fabułą w naszym kierunku, a będziemy się dalej skupiali na tych głównych motywach, czyli szukaniu siostry. Będzie to tak rozegrane. Takie informacje dostałem, czy one są prawdziwe i poprawne, okaże się już za parę tygodni, chyba że ten fragment z Neuvillette będzie dalej. Neuvillette planowany na aktualizację 4.1, pięciogwiazdkowa Hydro Catalyst postać z tego co kojarzę. Catalyst do niego mi nie pasuje. <laughs> Nie wiem, dajcie znać co myślicie na dole w komentarzu, bo ja jak na niego patrzę, to myślałem, że może jakiś miecz będzie miał. W ogóle spodziewałem się, że będzie miał animację jak ten Otto Expil Watcha, czy jak on się nazywa, że będzie z takim mieczykiem do machania, trzymający jedną rękę z tyłu. Myślałem, że to będzie coś takiego. Ewentualnie może będzie miał jakieś animacje z wody w tym stylu, ale nie spodziewałem się Catalysta z nim aż tak bardzo. Znacznie bardziej spodziewałem się miecza jednoręcznego. Dajcie znać, co myślicie wy na temat tej postaci, a ja przeskakuję do tego, że Summer Enviro Contest wciąż trwa. Veluriyam, zdjęcie, konkurs i zdjęcia kojarzące się wam z tym regionem, w którym teraz jestem. Czy to jakieś bardziej teatralne, czy to bardziej cyrkowe, czy to bardziej związane z piratami, nie piratami, wiecie, tutaj tych miejscówek i motywów jest bardzo dużo, więc jeżeli chcecie zawalczyć, to jest blessing za zrobienie zdjęcia. Może być jedno zdjęcie i blessing za to poleci. Zobaczymy, kto wygra. Zgłoszeń już troszeczkę jest. Macie czas do najbliższego weekendu, do soboty. Oprócz tego mamy jeszcze dwa cięższe konkursy. Jeden renesans konkurs rysunkowy, gdzie bierzecie postać z Genshina w klimacie bardziej renesansowego stroju, ją rysujecie, czy tam w jakikolwiek inny sposób graficzny tworzycie i wrzucacie na Discorda. A drugi konkurs to są kolonie z Artosławem, bardziej roślinne i tam widzę, że dzieją się fantastyczne rzeczy, więc tam do zgarnięcia jest ciężko, bo Battle Passy, nie blessingi, Battle Passy do przygarnięcia są. Dzisiejsza miejscówka została podesłana przez użytkownika nickiem Polak. Pozdrawiam cię bardzo mocno i serdecznie, jesteś awesome! Pamiętajcie, że wciąż trwa Daily Check-in Web Event i jeżeli odhaczacie wszystko od początku miesiąca aż do teraz, to dziś powinien być dzień 25, w nim szmaty z expem, czyli nic super, hiper fantastycznego. Zresztą do końca miesiąca już będzie bardzo luźno. Migdałowe tofu, gorsze szmaty z expem, lepsze szmaty z expem, no i 3 razy z rzędu mora do końca miesiąca. W Honkai Star Railu bardzo podobna sytuacja. Dzisiaj są te łapki do złapania, potem filmy, jakieś kryształki, szmaty z expem, no i waluta do samego końca, więc tutaj też bez większych wodotrysków. Nie zapomnijcie również wbić do plecaka, do zakładki z gadżetami, żeby sprawdzić, jak długi cooldown pozostał wam na Parametric Transformerze. W moim wypadku są to 3 dni. I korzystając z okazji chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym. Jesteście fantastyczni, niezwykle mile mi jest was tutaj gościć i chciałbym powiedzieć, że wasze komentarze, wasze łapki, wasza interakcja z tym kanałem sprawia, że nie dostajemy batów od algorytmu, chociaż w minionych dniach ostatni tydzień jest bardzo ciężki, bo YouTube wprowadza zmiany i wiem, że ludzie nie lubią na ten temat słuchać, bo no to jest coś, co was nie obchodzi i was nie dotyczy bezpośrednio, chyba że przejmujecie się tym, co dzieje się z content kreatorami, więc gryzę się na razie w język, ale przymierzam się do tego, żeby na dniach zrobić lekcję WOS-u z tego, co się podziało, bo jest to dla was ważna informacja, jeżeli obserwujecie jakichkolwiek sensownych content kreatorów na YouTubie, bo sprowadza się do tego, że YouTube będzie za chwilę pay to win. O, więc tak. Dobra, tym się zajmiemy na dniach. Lisi magowie, wasza magia jest potężna, jesteście awesome. Lisi arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna, jesteście arcy awesome. I arcy dziękuję wam za wasz wkład w ten kanał. Lisi Twitcher, nauci Twitcher, dziękuję wam za wasz wkład w ten kanał. Wasza magia jest Twitcher potężna, jesteście Twitcher awesome. Na Twitchu widzimy się już dzisiaj koło godziny 18, chwilkę później pewnie, więc to już jest wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane. Miłego dnia, dobrego jedzonka, świetnych pięciogwiazdkowych rolek. Niech Bożek RNG wam sprzyja, szczególnie dzisiaj. Miłego, do następnego i hej!
We had no time to say goodbye. So let's not call it that.
Trzeba wracać do roboty i patrzeć, jak mnie YouTube kopie za to, że istnieje, po prostu klepie mnie strasznie.